Siatkówka plażowa, deski S U P, kajaki, trampolina wodna, ścianka wspinaczkowa, fitness, strefa dla najmłodszych, konkursy i strefy sponsorskie. To tylko część atrakcji przygotowanych dla odwiedzających miasteczko T V N, które od dzisiaj gości na plaży przy Molo.
Przede wszystkim stawiamy na aktywność. Mamy aktywności w strefach partnerskich, ale mamy również Centrum Sportów Wodnych, czyli miejsce, z którego można bezpłatnie wypożyczyć sprzęt wodny i z tego skorzystać. To są deski S U P, kajaki oceaniczne. Mamy również konkursy, które przeprowadzamy przed naszą sceną główną.
Plaża T V N potrwa przez cały weekend, a odwiedzać ją można w godzinach od dziewiątej do siedemnastej. A jak można było się dzisiaj przekonać, uczestnicy eventu chętnie biorą udział w atrakcjach przygotowanych w miasteczku na plaży.
Gramy między innymi w rzuty woreczkami, mamy memory, kółko krzyżyk dla najmłodszych, no i rzut do celu.
Czyli nie tylko dla tych naszych małych milusińskich, ale dla dorosłych też coś się znajdzie.
Tak, pewnie znajdziemy coś dla każdego.
Jestem babcią i przyszłam z wnuczkiem i z córką.
I co pani sądzi o takiej imprezie?
Bardzo dobrze, super, dzieci są bardzo zadowolone, my też.
Zbieramy pieczątki, wykonując nasze trzy aktywności na strefie, robimy sobie tatuaże, bransoletki, lace balance albo limbo i wtedy wymieniamy na paczkę lejsów.
No dobra, ale to lace balance na czym polega?
Utrzymujemy równowagę na desce, stajemy jak na deskorolce i balansujemy.
Co tutaj robiłeś przed chwilą?
Yy, tatuaże.
A na tej desce tutaj?
Yy, równowaga.
Trudno było?
Łatwo.
Okej, dziękuję. A co Państwo sądzicie w ogóle o tej całej imprezie?
Bardzo fajna. My w zasadzie już, można powiedzieć, trzeci rok z rzędu na projekcie Plaża jesteśmy. Dwa lata wcześniej w Krynicy, w tym roku w Kołobrzegu akurat.
Bardzo dużo atrakcji dla dzieci, które jakby są atrakcyjne dla nich i, i przyciąga, jak widać, dużo osób na, na ten projekt Plaża.
Ci się tutaj podoba?
E, bardzo e, e, stanie na równoważnej.
Dla Ciebie to trudne czy łatwe?
Łatwe.
A masz jakąś technikę, jakiś sposób, żeby to zrobić?
E, mieć proste nogi.
Jak Państwo widzicie, atrakcji tutaj nie brakuje. W miasteczku T V N przede wszystkim aktywność fizyczna. Za nami siatkówka plażowa, czyli iście plażowa dyscyplina sportu, także to tylko jedna z wielu konkurencji, którą tutaj możecie uprawiać.
Tak,
Na strefie plusz y, można wziąć udział w zabawie i zostać głównym rozpuszczającym. Wystarczy trafić tabletką y, plusza do y, szklanki z wodą. Można spróbować u nas również elektrolitów, zobaczyć pokaz y, barmański na zdrowy drink, a także y, wygrać latawiec.
Po lewej przeprowadza pani kosmetolog badanie skóry twarzy, dokładną analizę, diagnostykę, a pani trycholog przeprowadza badanie skóry głowy i włosów, ocenia ich kondycję i stan. Na naszej strefie również można odebrać mnóstwo darmowych kosmetyków i skorzystać z paru atrakcji, kręcić kołem oraz miło spędzić czas, odpocząć na leżaczku, także zapraszamy bardzo serdecznie na strefę Garnier.
Jak co roku dla najmłodszych została wydzielona specjalna strefa Kids Club. Miasteczko będzie stało do niedzieli. W sobotę o godzinie trzynastej zagra Michał Szczygieł.